Przed chwilą przywitałam się z Wami w polskim języku migowym i zamigałam dzień dobry. Witam Was w nowym odcinku. I na początek mam do Was pytanie. Czy może wśród swoich znajomych, bliższych bądź dalszych, albo wśród swoich przyjaciół macie osoby, które są słabosłyszące bądź głuche, a może z takimi osobami pracujecie? W moim przypadku jest tak, że ja pracuję z osobami słabosłyszącymi bądź głuchymi. Migają w polskim języku migowym. Część z nich ma aparat słuchowy, są też osoby, które mają implant ślimakowy. No i jak to w pracy bywa, czasami są problemy w komunikacji. To zdarzyło się kilku moim koleżankom. I dlatego postanowiłam nagrać dla Was odcinek o tym, jak dobrze porozumieć się z osobami, które są głuche albo słabosłyszące. No to jedziemy! Jeżeli mówimy o savoir-vivre w stosunku do osób y, głuchych bądź słabosłyszących, to ważny jest właśnie ten język i nazewnictwo. Czyli nie powiemy osoba głuchoniema. Dlaczego? Dlatego, że głusi mają swój język. I to jest właśnie ten polski język migowy. Wyrażają się, komunikują się poprzez miganie, dlatego nie są niemi. Co ciekawe, gdyby każdy z nas mieszkający w Polsce znał polski język migowy, wówczas głusi nie traktowani by byli jako osoby niepełnosprawne. I to uświadomiła mi książka Powiedz to w mig. Bardzo serdecznie ją Wam polecam do przeczytania, a jej recenzję znajdziecie na mojej stronie internetowej. Adres tu pojawia się na dole odcinka. Pytanie brzmi, jakich błędów należy unikać, albo najlepiej, co należałoby zaprzestać robić? Przede wszystkim unikajcie w komunikacji opuszczonej głowy, mówienia z zakrytymi ustami, mówienia z pełną buzią albo mówienia podczas żucia gumy. To zakłóca komunikację z osobami słabosłyszącymi, którzy, które chciałyby zrozumieć, co im mówicie. Unikajcie czegoś takiego jak przytakiwanie w momencie, kiedy nie zrozumieliście tego, co osoba Wam powiedziała. Jeżeli nie rozumieliście tego, to poproście o to, aby osoba Wam powtórzyła albo napisała na kartce. Unikajcie specjalnego mówienia powoli i głośno i wyraźnie z myślą, że osoba słabosłysząca bardzo Was dobrze yy, zrozumie, usłyszy. To jest błąd. Kiedy osoby słabosłyszące mają e, aparat słuchowy lub implant ślimakowy, to czas mają go tak ustawionego, aby słyszeć wszystkie dźwięki na takim samym poziomie bądź zbliżonym poziomie, co my, osoby słyszące. Zatem mówcie w spokojnym tonie, tak jakbyście rozmawiali z osobami, które słyszą. Nie zakładajcie, że każda osoba słabosłysząca bądź niesłysząca czyta z ruchu warg, bo tak nie jest. W przypadku osób, które potrafią czytać z ruchu warg, to w momencie, kiedy z nimi rozmawiacie, co jakiś czas zróbcie przerwę, aby ta osoba mogła odpocząć. Fakt faktem, mówimy nieco wolniej, żeby osoba mogła swobodnie odczytać to, co mówimy. Za nic w świecie nie stawajcie bokiem ani tyłem do waszego rozmówcy, w szczególności kiedy jest to osoba słabosłysząca, ponieważ ten dźwięk idzie w zupełnie innym kierunku i będzie was, tej osobie będzie was trudniej zrozumieć. Najlepiej stańcie przodem do rozmówcy, twarzą, tak aby ona was dobrze widziała. Unikajcie też stawania pod światło, ponieważ wasza, wasza twarz będzie źle oświetlona. Kiedy zdarzy się sytuacja, że na przykład na korytarzu widzicie dwie osoby, które migają do siebie, to za nic w świecie nie przechodźcie pomiędzy nimi. To jest bardzo nietaktowne i odbierane jako przerwanie tym osobom rozmowy. Należałoby po prostu je ominąć bokiem. Jeżeli nie ma takiej możliwości, to wówczas po prostu poklepcie jedną osobę po ramieniu i pokażcie, że chcecie po prostu przejść. To wówczas te osoby Was przepuszczą. Prosta sprawa. Część z Was może sobie pomyśleć, no dobra Kaśka, no to na co należy zwrócić uwagę w komunikacji? Przede wszystkim e, używajcie prostych sformułowań, prostych zdań, bez jakiegoś bogatego języka, bez jakichś porównań, epitetów i tak dalej. E, jeżeli jesteście w danym pomieszczeniu, to e, zatroszczcie się o to, żeby panowała w nim cisza. Jeżeli jest otwarte okno, z którego dobiega hałas z ulicy, zamknijcie je. Jeżeli działa jakaś drukarka bądź radio, powyłączajcie te przedmioty po to, żeby to miejsce było jak najbardziej wyciszone i żebyście mogli swobodnie porozmawiać. I żadne inne dźwięki Was nie rozpraszały. Zawsze upewnijcie się, że osoba głucha, która chce z Wami porozmawiać, patrzy na Waszą twarz. Jeżeli tak nie jest, a chcecie z nią na przykład porozmawiać, to najzwyczajniej w świecie poklepcie ją po ramieniu. Tym znakiem zwracacie uwagę, zwracacie się do niej, że chcecie z nią porozmawiać albo macie do niej jakąś sprawę. Tak jak dla osoby słyszący byście powiedzieli, nie wiem, słuchaj, chcę z tobą porozmawiać, ta osoba słyszy i z automatu się do ciebie odwraca, tak? Tak więc dla osoby głuchej takie poklepanie w ramię jest tym sygnałem. I yy, uwierzcie mi na słowo, że osoba głucha nie odbierze to tego jako naruszanie jej strefy intymnej, dotykanie jej ciała i że to jest nietaktowne. Jest jak najbardziej poprawne i możecie z tego korzystać. Tak jak Wam wcześniej powiedziałam, nie każda osoba słabosłysząca bądź głucha czyta z ruchu warg. Dlatego najlepszą formą jest zapewnienie tłumacza polskiego języka migowego. Jeśli nie jest to możliwe, możecie na przykład daną rzecz zapisać na kartce. Ja tak robię właśnie w pracy, w momencie, kiedy komunikuję się z osobami niesłyszącymi, bo sama niestety nie znam polskiego języka migowego. Mam nadzieję, że Wam w tym odcinku pomogłam i nie będziecie mieli problemów z tym, żeby skomunikować się z osobą głuchą bądź słabo słyszącą, czego Was serdecznie życzę i namawiam. Jeżeli macie chęci i jeszcze nie macie jakichś postanowień dokładnych na ten rok, to może nauka polskiego języka migowego. Co Wy na to? A dla osób, które organizują wydarzenia, konferencje, seminaria i tak dalej i chcą, żeby te wydarzenia były dostępne dla wszystkich, zwłaszcza też dla osób głuchych, słabo słyszących, to przygotowałam właśnie odcinek z tym związany. Jest to odcinek, jeżeli mi pamięć nie myli, czterdziesty trzeci. Zapraszam do jego obejrzenia. Link gdzieś pewnie tutaj hula nad moją głową. Z mojej strony to wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za to, że jesteście, oglądacie i subskrybujecie mój kanał. Jest to dla mnie wyraz podziękowania za pracę, którą dla Was wykonuję. Wiecie, spotykamy się raz na dwa tygodnie, a jeżeli chcecie widzieć się częściej, to na przykład zapraszam Was na mojego Instagrama Kasia Działa. Do zobaczenia za dwa tygodnie. Na razie!